Dzień dobry, słońca już nie ma tutaj. Jest tutaj. <laughs> Godzina siedemnasta trzydzieści, rano zapomniałem wziąć kamery i oto jest i początek. Cel na dziś NordicWalking nad jezioro. Trochę dalej niż planowałem wcześniej, ale myślę, że dobrze mi to zrobi. Zapraszam. Jest i ujęcie z mostem, jak żeby inaczej. Ale jedziemy dalej. O. Jest jezioro, a dokładniej elektrownia wodna Otmuchów na Nysie Kłodzkiej. No. Miejsce już odwiedzane wielokrotnie. <laughs> Ale odwiedzone zostanie zaraz. Jeszcze raz. Takie ćwierkają. Kije klekoczą. <laughs> Zaraz zobaczymy elektrownię. O, jesteśmy. O. Kije wyrzucę, co by mi nie wpadły. O. No. Tak to wygląda. Poziom wody wysoki, bo nie widać słupków. Tam gdzieś jest wskaźnik. O, był w sumie, już teraz go nie ma. W tamtym żłobieniu. Tam był wskaźnik poziomu, ale już go nie ma. No i tyle. Czas się na górę przejść. No i dotarłem. Jestem nad jeziorem. Ale trochę nie zachęca do W wypoczynku, pływając na przykład. Taka szlamowata. No, linia brzegowa trochę poszarpana. Ciekawe, czy będą jakieś to remontować, bo w sumie tak nie było nigdy. Zawsze była równa. Jak od linijki. A teraz co kawałek jakiś wyłom. Tutaj elektrownia się ukryła, ale już ją mam. No, tam widać linię gór. Nigdy nie wiem, która to która. No i, i tak to wygląda. No, a z takich codziennych tematów to standardowo praca, po pracy N S D R, po N S D R zabawa w rysowanie, pixel artu, godzinka, później wyruszenie tutaj. Powrócę to jakieś rozciąganie na szybkości, montaż wideo, no takie standardowe rzeczy. <laughs> No, realizuję scenariusz pod tytułem Sielskie życie. I to jest dobre, bo nie muszę przerzucać ton węgla, nie muszę przerzucać ton ziemniaków, ton nawozu. Sielskie życie realizuję poprzez bycie programistą. W międzyczasie na słuchawkach Ucieczka Eisensteina, czyli czwarty tom Herezji Horusa, ale zmienił się lektor i strasznie mi nie pasuje. Coś jest z nim nie tak. Czyta płynnie, czyta wyraźnie, ale coś w tonacji, w przerwach jakoś między słowami jest takiego, że słucham, wsłuchuję się i, i co chwila gdzieś odpływam. Hm. Nie wiem, nie wiem jak to działa. No. A Warhammer no sam z siebie też nie jest jakiś szałowy. Słucham raczej po to, żeby gdzieś tam dotrzeć dalej, bo chyba mam przeczytane pięć tomów. Teraz jestem na czwartym po raz kolejny. Więc jeszcze jeden i coś nowego zacznie się dziać. Z tego co widziałem, tych tomów jest ze trzydzieści, więc po polsku co najmniej, a po angielsku pewnie z pięćdziesiąt. I pewnie będzie trwało to w nieskończoność, trochę jak Moda na sukces, tylko że właśnie w Warhammerze czterdzieści tysięcy. Czyli <laughs> przygody Horusa i jego rodzinki. Byłem mały, to ten widok zawsze na mnie duże wrażenie robił. W sumie dalej na mnie robi duże wrażenie. Tutaj na tym ujęciu tego nie widać, bo jest inny kadr, inna soczewka i takie odwzorowanie oka naturalnego, no to nie zadziała. Tak samo jak patrzenie na przykład na stromą ścieżkę albo ze stromej ścieżki w dół, to nie zadziała, nie pyknie. Natomiast jest coś tutaj takiego majestatycznego w tej powoli płynącej rzece. Między drzewami de facto, tam trochę mocniej jest, ale te drzewa faktycznie chcą do tej wody wejść.
Ładnie, ładnie. Tam w tle górki, falujące trawy. Mój cień. Uuu. O, ktoś na rowerze tam jedzie. Dobra, czas wracać. Stwierdziłem, że jak już się męczę z tym, z tą herezją Horusa i tak mówię, ile one mają tomów, to przypomniało mi się o innej wielkiej serii, której nigdy nie czytałem, a ponoć jest ciekawa. O, komary mierzą. Saga o ludziach lodu. Pierwsza seria ma czterdzieści siedem tomów. Może poczytam, może posłucham i wam powiem, czy lepsze niż Herezja Horusa, <laughs> czy nie. Tutaj przynajmniej mam wrażenie, że autorka pisała książki, bo ludzie chcieli je czytać, a w Herezji Horusa chyba jest bardziej tak, że ktokolwiek dostał zlecenie na napisanie jakiejkolwiek książki, byleby tylko sprzedawali książki, które mają sprzedawać więcej figurek. Oa, znowu komary. Także raz się okaże, co to jest ciekawego. Saga o ludziach lodu niby taka bardziej kobieca, bardziej opisowa, bardziej historyczna, ale w sumie te pierwsze minuty to też dość hardo. Dwie zarazy, plus jakieś morderstwa, plus głód, plus sieroty. <laughs> Chyba Warhammer mimo wszystko trochę luźniejszy. <laughs> No, w Warhammerze widzimy wszystko z perspektywy Space Marines, czyli takich wielkich kloców w pancerzach, którzy idą i ciachają mieczami, strzelają przed siebie. I nie ma tam jakiejś wielkiej filozofii. Tutaj już jest ponuro. Już jest <laughs> w pierwszych kilkunastu minutach grubo. No. A nie no, tak chyba nie będę tego słuchał, bo jednak chyba nie mój typ narracji. Tak sobie tylko trochę żartobliwie odpaliłem to. Natomiast gdzieś mignęło mi, że jest ekranizacja tej serii robiona i po yy, fatalnym zakończeniu Gry o Tron i po trochę nędznym jak yy, dla mnie Rodzie Smoka, którego nawet nie dokończyłem oglądać, yy, to brzmi jak całkiem fajna historia. Jeszcze w międzyczasie było Koło Czasu, Pierścienie Władzy, które też były takie se, takie se. No i Wiedźmin, który też się robi taki se. No, ten Gra o Tron dała wysoką poprzeczkę od tamtej pory chyba. Nic nawet się nie zbliżyło. Łącznie z, z spin-offem Gry o Tron. No, w każdym razie może ta saga o ludziach lodu faktycznie będzie dobrze zrobiona. Szczególnie, że chyba robią ją Skandynawowie, nie Hollywood, więc może będzie spoko. Uff, dobra. Koniec dzisiaj, koniec. Trochę się zmęczyłem. NordicWalking. Niby chodzenie z kijami, ale jednak można docisnąć. Jestem cały przepocony, zmęczony. Więc trening się udał. Trójglicerydy może zejdą w dół znowu. Dobra, to dzięki i do zobaczenia już jutro. Hej.